Czy wiecie, że agenci C I A trenują przede wszystkim w pierwszej kolejności techniki medytacyjne, techniki wyciszania umysłu i synchronizacji półkul mózgowych i przechodzenia w stan świadomości, który pozwala im mieć szeroki fokus, czuć więcej, postrzegać więcej, kojarzyć więcej, rozumieć więcej i również aktywować w sobie potencjały silniejszej woli, potencjały silnego ciała i potencjały genialnego umysłu. Natrafiłam ostatnio na YouTubie na wywiady z byłym agentem C I A. Młody człowiek, czterdziestokilkuletni, który zrezygnował z tej kariery dla rodziny i dla swoich dzieci. Ale opowiada o tych treningach tyle, ile jest dozwolone, by opowiadał. I co jest ciekawe właśnie, że to stawia na pierwszym miejscu nie jako jego wybór, ale techniki medytacyjne i oddechowe są według niego, według jego przekazu, na pierwszym miejscu w treningu dla agentów C I A. Ciekawe, prawda? Dzięki temu pozyskują oni, można powiedzieć, nadzwyczajne umiejętności. Tak, kochani, nadzwyczajne umiejętności. Technika wchodzenia w stan centrum bardzo przypomina to, co ten człowiek na wywiadzie na YouTubie przekazuje. W ich praktyce znajduje się taki moment, gdy ta pauza, gdy robi się wdech i pauza pomiędzy wdechem a wydechem potrzebuje być nazwana whisper. W tej praktyce, jaką ten człowiek przekazuje, pomiędzy wdechem a wydechem, żeby wejść szybko w głębszy stan świadomości, wyciszenie umysłu i zdolność reagowania optymalnego na sytuację, która się wydarza, w jego propozycji, w technice, którą on trenował i używa do dzisiaj, pomiędzy wdechem a wydechem wypowiada się słowo whisper, czyli szept, szeptanie. W tej praktyce, którą ja proponuję od lat, pomiędzy wdechem a wydechem wypowiadasz słowo cisza.
Ja przypuszczam, że działanie jest podobne, ponieważ, czy efekt jest podobny, ponieważ mózg, umysł, podświadomość, ciało potrzebuje usłyszeć taką komendę pomiędzy wdechem a wydechem i ją zastosować. Czyli robisz wdech i jest ta komenda cisza albo whisper, czyli cichy szept. I to bardzo pomaga i bardzo szybko wycisza umysł, system nerwowy, rozluźnia ciało i wprowadza ciebie w głęboki stan świadomości, głęboki stan relaksu, a jednocześnie nie pozwala ci zasnąć, wręcz przeciwnie, mobilizuje twój umysł i twoją uwagę, by postrzegać, widzieć, rozumieć, rozwiązywać efektywnie więcej. Więc warto to stosować na co dzień. Niekoniecznie, żeby y, przygotowywać się do zaangażowania w działalność C I A, to taki żart ode mnie, ale po to, żeby efektywnie żyć lepiej. Ten człowiek po wyjściu z agencji C I A otworzył swoją własną firmę, w której uczy technik, właśnie tych między innymi, uczy technik ludzi biznesu, e, ludzi pracujących w social mediach, właścicieli biznesu, ludzi pracujących w marketingu i każdego, kto chciałby e, przygotować siebie, swój umysł i swoje funkcjonowanie do większych efektów, żeby zapanować nad stresem, zapanować nad, zapanować nad strachem, zapanować nad chaosem, gdy pojawia się wyzwanie szokujące, wymagające uwagi i zaangażowania potencjału twojego umysłu, żeby twój mózg w tym momencie i twoje, twoje ciało i, tw-, i twoja świadomość, żeby się w tym momencie, gdy jest szokujące wyzwanie nagle do rozwiązania, żeby się nie zmroziło w tym stresie, tylko żeby się otworzyło i znalazło rozwiązanie, czy żeby potrafiło twoje ciało i twoja świadomość, e, zareagować, funkcjonować, kontynuować i, e, wspaniale prezentować, e, swój punkt widzenia, czy umiejętnie reagować, czy komunikować się. Do tego potrzebne są techniki medytacyjne właśnie, ale takie specyficzne, Techniki, które nie wyprowadzają ciebie z kontaktu z ziemią, z ugruntowaniem, które ciebie wprowadzają w stan świadomości, który pomaga ci funkcjonować w ziemskim, zawiłym, chaotycznym świecie, który wymaga coraz więcej od nas umiejętności radzenia sobie ze stresem i z chaosem myślowym. Chcecie zrobić ze mną tę technikę? Chcecie wypróbować swoje umiejętności, technikę, która poszerzy twój umysł, technikę, która poszerzy twój stan świadomości, technikę, która wprowadzi ciebie w stan bez stresu, bez strachu, zrównoważony, odważny, asertywny, gdzie twoja świadomość jest poszerzona, twoja uwaga jest poszerzona i w którym to stanie świadomości sięgasz do swojego najlepszego potencjału i potrafisz rozwiązywać różne zadania, które wcześniej rozwiązania nie były tobie dostępne. I również pogłębia się twoja intuicja, co jest bardzo ważne również w treningu agenta C I A. Jest bardzo ważne w ich treningu pogłębiać intuicję. Okej, my w codziennym życiu też pragniemy to używać, prawda? A więc zaczynamy. Usiądź sobie wygodnie, gdziekolwiek jesteś i weź głęboki wdech i wydech w swoim własnym rytmie. Zamknij oczy, rozluźnij ciało. To będzie krótka praktyka. Krótka praktyka, która pomoże ci na chwilę usiąść w ciągu dnia, zresetować stres i chaos i przekierować cię na optymalne funkcjonowanie. Więc na chwilę zamykasz oczy, przekierowujesz całą uwagę swojego umysłu na to, jak oddychasz, na rytm oddechu. Jeśli oddychasz klatką piersiową, to przez chwilę uważnie oglądasz oczami wewnętrznymi twojej wyobraźni, jak porusza się twoja klatka piersiowa. Jeśli oddychasz przeponą, to twoja uwaga jest skierowana na twoją przeponę. I obserwujesz ten lekko pogłębiony oddech.
Wdech robisz przez nos i robisz pauzę, a w tej pauzie wypowiadasz cisza. A potem robisz długi wydech przez lekko rozchylone usta i całkowicie rozluźniasz ciało. I jeszcze raz robisz wdech przez nos, klatką piersiową czy przeponą. Pauza, bezdech i nazywasz to cisza. I wydech przez usta i rozluźnienie. I jeszcze raz. Wdech, cisza. I wydech, długi wydech i rozluźnienie. I jeszcze raz wdech, cisza. I długi wydech i rozluźnienie. I jeszcze raz wdech i dłuższa pauza, cisza. I długi, długi wydech i rozluźnienie. A teraz już tylko odpoczywasz. Rytm oddechu samoistnie już pracuje, a ty odpoczywasz przez chwilę w rozluźnionym ciele i dodaj do tego jeszcze jeden krok. Oczami wyobraźni napisz w centrum mózgu słowo cisza i przyglądaj się, jak słowo cisza napisane w centrum twojego mózgu pulsuje razem z twoim oddechem. Centrum twojego mózgu oddycha teraz. Oddycha ciszą, oddycha ciszą.
Wdech do centrum mózgu, cisza i wydech. I lekko poszerzaj przestrzeń swojego mózgu. Wdech do centrum mózgu i tam słowo cisza. I na wydechu lekko poszerzaj przestrzeń swojego mózgu. I jeszcze raz. Wdech do centrum mózgu i niech tam się zaświeci światło i słowo cisza. I wydech. I poszerzasz jeszcze bardziej przestrzeń mózgu i wykraczasz poza przestrzeń mózgu światłem z centrum i słowem cisza. I jeszcze raz. Wdech do centrum mózgu, do światła w nim i do słowa cisza. I wydech przestrzenny we wszystkich kierunkach z centrum mózgu i przekraczasz obszar mózgu i światło i cisza poszerza, powiększa obszar Twojego wyciszonego umysłu. I to już dzieje się samoistnie, a Ty tylko obserwujesz ten oddech, ten rytm. I to sprawiło, że Twój mózg jest teraz w stu procentach zsynchronizowany. Lewa, prawa półkula funkcjonują teraz w doskonałej synchronii, a centrum Twojego mózgu jest wyciszone. To miejsce odpowiedzialne za emocje jest całkowicie wyciszone, a przestrzeń Twojego umysłu poszerzyła się i rozświetliła. I takim umysłem możesz więcej ogarniać, rozumieć, rozwiązywać, odczuwać.
pozyskiwać subtelne informacje, przekazywać. A teraz jeszcze Twój wyciszony umysł łączy się z Twoim sercem. Koherencja umysł, serce. Teraz wyobraź sobie, że Twoje serce oddycha. Centrum Twojej klatki piersiowej oddycha światłem. Serce jest mądre, jest piękne, jest intuicyjne i gdy jest w stanie spokoju i harmonii, generuje o wiele większe pole elektromagnetyczne, pole możliwości, intuicji niż mózg. A teraz wyobraź sobie i poczuj, że oddech centrum Twojego mózgu, Twojego umysłu i oddech centrum Twojego serca odbywają się w jednym i tym samym spokojnym rytmie. Wdech, cisza i wydech, światło. Centrum Twojego mózgu i Twojego serca oddychają w tym samym rytmie i są synchronizowane i są połączone. I w tym momencie aktywuje się Twój dobrostan mentalny, emocjonalny, życiowy, duchowy, gdyż w tej koherencji umysł-serce, w tym jednym rytmie i w tej ciszy, spokoju, Ty doświadczasz prowadzenia. Twoja intuicja jest najgłębsza i to Ciebie prowadzi poprzez meandry i zawiłości życia. I teraz jesteś w takim stanie umysłu i serca, że możesz podejmować właściwe decyzje.
I tego Ci życzę, gdy tylko otworzysz oczy i wrócisz do realu, tutaj do tego życia Twojego codziennego. Cokolwiek teraz będziesz robić, jakąkolwiek decyzję podejmiesz, cokolwiek masz do rozwiązania, to będzie to najlepszy Twój wybór. Dziękuję Ci za ten czas spędzony tu ze mną w medytacji, w medytacji świadomości stanu centrum. Do zobaczenia niebawem. Ewa May.